Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie na serii Polski Rolnik. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będziemy siać jęczmień, bo na wszystkich polach mam ten plan po prostu posiać jęczmień. Jak widzicie, jadę 30. Też ją trochę trzeba przepalić. No, mamy już wrzesień. Powiem wam, że jeszcze ciepło jest, także w krótkim rękawku jestem. No. Skręcamy. Tam już ten rzepak, słuchajcie, byłem oglądać tam na tym dalekim polu. Słuchajcie, no, elegancko już zszedł. Nie wiem, czy nawóz to tam dał. Raczej na wiosnę, jak ze wszystkimi zbożami. O, tu na pewno trzeba jęczmień też posiać. Na pewno. No. Później wam pokażę, bo była pewna zmiana na gospodarce. To za stodołą w sumie jest. To wam pokażę, bo maszyna pewna przybyła. To wam pokażę, no dobra. Ja już mam zasypane, to co, jedziemy. Tylko czy to będzie siało? No, coś nie sieje. Czekajcie. O, się tutaj to rozłożę. Może to wtedy będzie siało. O, sieje. Jedzie. Tam się coś musiało przytegocić. No. No i co, słuchajcie, siewy, później co tam będzie po siewach? Może do lasu po jakieś drewno byśmy skoczyli. W sumie po drzewo. Drzewo, drewno, no wiadomo, o co chodzi. Tu zapomniałem o tym, żeby to skasować. Ale to już na drugi rok. Chyba że przyjadę z pługiem i ręcznie zasieję. Też tak mogę zrobić. O, ale sąsiadowi chwastami zarosły. Jej. Tutaj zawsze taki zakręcik robię i takiego poprzeczniaka. Bo wiecie, dojeżdżam do końca. No trochę to się ugniata później, no ale co zrobić, no. Trudno się mówi.
No, taki to urok wąskich pól. No ale dobrze, że przynajmniej jest. No i mam, słuchajcie, jeszcze w planach parę hektarów dobrać. No, bo ja na dożynkach tego typa, nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem, pytałem go o cenę tej 80. No i powiem wam, że na razie jeszcze myśli co do tego. Jeszcze myśli, da mi znać, czy chce ją sprzedać, bo coś nowego sobie kupił. Już nie pamiętam, czy jakiegoś John Deere'a, czy New Hollanda. Takiego mniejszego. I już by to chciał sprzedać, bo też ma więcej innych. On tam mieszkał, tam miał gospodarkę widać. To... No, to właśnie to da mi znać i wtedy może bym odkupił od niego tą 80. Wiadomo, robota by wygodniej szła, szczególnie, że tu trzeba się rozwijać, a nie tym ciapkiem non stop. I tą 40. O, 40 na tej gospodarstwie to był luksus, jak pamiętam. No. Bo wiecznie tym ciapkiem wszystko. No ale postęp technologiczny musi być. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, raczej nie, ale tam, gdzie dożynki były na tym placu, bo to gminne jest, nie? To w ogóle zagajnik taki jest, ja wam go pokażę z daleka. I słuchajcie, słyszałem jakieś plany na budowę GS-u. GS tam będą budować. Gminną spółdzielnię Samopomoc Chłopską. Zobaczymy, co to tam powstanie. No, to z innej kamerki. O kurczę. Czemu to się podniosło? Ojeju. Co to już by się skończyło? Nie, dalej sieje. Myślałem, że już się skończyło. A, bo no, bo ten. Podniosłem go. Rzeczywiście. No i taki zawsze skraweczek zostaje z tego pola, no ale no nic. Nie wiem, ile to ma, 2,5 metra czy 3? Później zerknę. No lepszy to jak konny siewnik.
No i nie wiem, słuchajcie, jak z tą warmianką, bo ona na razie w stodole stoi. Przetargałem ją tam. No ale nie wiem, co z tym zrobić. Czy to te dechy na to na krajzedze pociąć i to tylko tą samą brodnicę, tą ramę całą zostawić, na jakąś przyczepę to przerobić. Czy w ogóle... O kurczę, czekajcie, coś mi tu w telefonie przyszło. Kurczę, czekajcie. Co tu? Kurczę. A, padać ma. O, to się muszę wyrobić, bo ja tu bez kabiny. Kurczę. Ale w sumie się nie zapowiada. No, różnie z tą pogodą bywa. Różnie z tą pogodą bywa, powiem wam. No. I elegancko. No i po tym ściętym wracamy. Ale ona pięknie brzmi. A, uwielbiam dźwięk ciapka. No i na drugie pole. Jedziemy. No i elegancko obsiane. Zobaczę jeszcze, ile w skrzyni jest. Jak nie, to pojadę do domu. Powinno starczyć. Czekajcie. Tworzę to. O, jeszcze dużo. A to już niech będzie otwarte. No, czekajcie, muszę jedną rzecz sprawdzić. No, dobra jest. Jedziemy. Jedziemy. Nie wiem, słuchajcie, czy jakieś obory nie postawię tam. O tam przy tym budynku, który postawiony jest, no bo tam budynek stoi, ja wam nie powiedziałem, że tam budynek stoi. Ano stoi. A co tam jest w tym budynku, to już się przekonacie.
Słonko świeci. Oj, troszkę zjechałem. Słonko świeci, słuchajcie, ogrzewa. Taka robota mi się podoba. Czekajcie, otworzę jej klapkę, bo ona się zagrzeje. Żeby mi się nie zagrzał to silnik. Powiem wam, że nie wiem, muszę do termostatu zobaczyć, o co tam chodzi, bo coś, kurczę, się ostatnio ten ciapek grzeje. Zobaczymy. Zobaczę, o co tam chodzi. Jak nie, to będziemy naprawiać. No może coś wstawię. Chociaż mam nadzieję, że to nic niepoważnego, bo jednak ciągnik jest potrzebny. Chociaż jak to już po siewach, zaraz będzie. Ostatnie pole kończę, no to już ciągnik raczej do niczego już się nie przyda. Chociaż nie, ale w sumie to 40 na skup bym zboże zawiózł. Bo to już też niedługo trzeba będzie zwozić na skup. No. Ostatnie kilka kółek. I cóż. I cóż. Pokażę wam tą wiatę. Czy wiatę? Budynek. To zamykane jest ze ścianami. No, troszkę mnie to wyniosło. Ale też niezbyt dużo. Umiarkowana cena, powiem dobra. Nawet za materiały, wszystko. Klapę zamknąć. To poskładać. Wszystko dobra, jedziemy. Jedziemy. No, także nie wiem, kiedy oni ten GS postawią. No niby mówię, jeszcze jest ciepło. To może jeszcze w tym roku. Albo na wiosnę. Tam nic nie jedzie, nie jedzie. Można jechać. Ale ona pięknie chodzi. No widzicie? Jaki zagajnik.
No. No. Jak widać. Kupiony, przywieziony, elegancki. Słuchajcie, się bardzo cieszę, że go kupiłem. W przyszłym roku już swoim będziemy młócić, a nie pożyczonym. Bardzo jestem z niego zadowolony. Nawet mi, słuchajcie, wózek na header dał, no. Bo tak to on gdzieś go tam w stodole miał. On nawet w sumie, można powiedzieć, zapomniał, bo go nie używał. Także no, zamykamy. No. No i z tą gwiazdówką też trzeba jakiś porządek zrobić, to jakoś nawet odremontować, może pomalować. A, zapomniałem, że to ogrodzenie stoi. No trudno, to tak wyjedziemy. No i ja już na gospodarce. No to co, słuchajcie. Na dzisiaj to wszystko. W przyszłym odcinku nie wiem, co będzie. Zobaczymy. Nie wiem, co będę nagrywał. Może byśmy do tego skupu się wybrali. Zobaczę, no. A, otworzę i tą klapkę. Tutaj muszę troszkę podsmarować ten, bo ciężko chodzi, no. To co? Żegnam się z wami. Na razie, cześć.